Ale zimno. Ale zimno.
Zgubiłaś się?
Nie.
Na kogoś czekasz?
Na mamę.
Aha. A gdzie jest?
Nie, w pracy.
A to wejdź do środka, żeby ci nie było zimno.
Co tak siedzisz sam? Zimno jest.
Mhm.
Czekasz na kogoś?
Na mamę. Zapomniałem z domu wziąć kurtki. I czapki.
Czekaj. Załóż chociaż rękawiczki. Mogą być za duże, zaraz ci dam drugą. Czekaj. Ojdź, mam tylko jedną. To wsadź sobie rękę w tą samą. Jest na tyle duża, że... Odepnij sobie.
Jest ci za gorąco?
Zimno.
Cześć.
Cześć.
Czemu siedzisz tak sam tutaj?
Że jakby mnie nie było w domu, to tutaj mam na nią poczekać.
Ojejku, i czekasz tak długo?
Mhm.
Wiesz co, ta chusta niewiele ci da, ale może chociaż uszy przykryć, co? Bo w głowę najbardziej zimno.
A gdzie ty masz kurtkę?
Zapomniałem wziąć z domu.
A dlaczego sam wyszedłeś? Co się stało? Powiedz.
Mama przyjdzie tutaj za 15 minut.
Ale wiesz, że ma ci wziąć kurtkę?
Może weźmie.
15 minut, tak? Czy tu przyjdzie po ciebie?
Po mnie przyjdzie.
Przyjdzie?
Aha.
To słuchaj, to może tam na brzegu w kościele.
W kościele.
Bo tutaj to strasznie zmarznie.
Zobacz, siedzisz.
Ja myślałam, żeby zdjąć kurtkę.
Tak? Myślała pani?
Tylko mam małe dziecko, dlatego ja po prostu teraz pomyślałam sobie, że wezmę go do kościoła i w kościele z nim poczekam w kurtce. I właśnie się tak przestraszyłam teraz.
Ojejku.
Się nie dzieje, to jest właśnie reakcja ludzi.
Ojejku, ale to właśnie świetna reakcja, proszę nie płakać.
Dla mnie to przerażające jest, że ludzie potrafią po prostu tak obojętnie przejść koło dziecka, całe szczęście, to jest eksperyment.
Podobny eksperyment był realizowany w Norwegii i to prawda, i tam więcej osób naprawdę chciało pomóc temu chłopczykowi i nawet dawali mu własną kurtkę.
I to prawda.
W ogóle, Hubert, było ci zimno, czy byłeś jakoś ciepło ubrany od środka?
Ciepło. Miałem bluzkę dotąd termoaktywną, kalesony, więc mi nie było tak bardzo zimno.
Tak naprawdę Hubert udawał, że było mu zimno. Zwróćmy uwagę na to, że wiele osób przychodziło i w ogóle nie zwracało uwagi, że taki chłopczyk tutaj jest i marznie. Więc reasumując, znajdźmy czasem trochę ciepła, takiego fizycznego i metafizycznego dla ludzi wokół. Machamy, pozdrawiamy ludzi.
Hejo!
Hubert, nagramy coś jeszcze wierzę. Żółwik.